Bardzo charakterystyczne objawy głodu alkoholowego u wszystkich uzależnionych to, m.in. pogorszenie pamięci, rozdrażnienie, sny o alkoholu, a także wracanie myślami do przyjemnego stanu upojenia, czyli koloryzacja wspomnień. Zachowanie alkoholika na głodzie może przybrać charakter obsesyjno-kompulsywny. Osoba dotknięta głodem alkoholowym ma poczucie, że tylko alkohol może przynieść jej ulgę i poprawę samopoczucia. Zdarza się, że osoba uzależniona nie ma nawet świadomości, że pojawia się u niej głód alkoholowy. Głód alkoholowy może być inicjowany przez szerokie spektrum czynników. Czynniki zewnętrzne to przede wszystkim sytuacje, w których wcześniej był spożywany alkohol. Czynniki wewnętrzne to najczęściej emocje i uczucia, z którymi osoba uzależniona miała problem na trzeźwo. Często więc w momencie na przykład lęku lub stresu sięgała po alkohol w celu ucieczki od danej emocji. Nabycie umiejętności radzenia sobie z głodem alkoholowym jest jednym z najważniejszych celów terapii uzależnienia od alkoholu w naszym ośrodku. Radzenie sobie z głodem alkoholowym przez uzależnionych jest dla nich tym trudniejsze, że często mają oni trudności rozpoznaniem obecnego u nich głodu alkoholowego. Dlatego też podczas terapii bardzo ważna jest praca nad doskonaleniem samoobserwacji i zwiększaniem świadomości tego, co się dzieje z ciałem, z uczuciami, myślami i w zachowaniu. W naszym ośrodku pomagamy osobom uzależnionym w rozpoznaniu u siebie objawów głodu alkoholowego oraz jak sobie z nimi radzić, kiedy już wystąpią. Zapraszamy do kontaktu.